Cześć, dzisiaj znajdujemy się w Gliwicach na Trynku. Znajdowała się tutaj druga stacja kolei wąskotorowej. Jak widać, pozostał z infrastruktury tylko rozpadający się już w tym momencie budynek. Za mną znajduje się deptak, ścieżka rowerowa. Tędy właśnie biegła linia kolei wąskotorowej. Tutaj w tą stronę dalej biegła w kierunku Zabrza i w kierunku Gliwic Centrum. Jednakże w kierunku Zabrza biegła już tylko linia, yy, linia kolei towarowej, z tego co wiem przynajmniej. Tutaj mamy pozostałość ostatnie, ostatnie praktycznie tutaj w okolicy szyny z podkładami. A tu jako ciekawostka, jak można wykorzystać podkłady, ławeczki eleganckie. Tak, tak to pozostało. Tam jest budynek Gliwice Trynek, budynek dworca Gliwice Trynek. Jeszcze napis się został. Wszystko ogrodzone. Brak możliwości wejścia, no nie dziwię się, no bo to jest ruina praktycznie. Tam dalej też widziałem część bodajże peronu i betonowe podkłady. Dalej, tak jak idziemy, biegła ścieżka. I tak tędy biegła właśnie linia kolei wąskotorowej z Trynku, ruszała. Później zakręcała i wzdłuż ulicy Bojkowskiej aż do przejazdu, który zaraz wam pokażę. Teraz obecnie jest to ścieżka rowerowa.
Tak właśnie w tym miejscu leciała kolej wąskotorowa od Trynku, tutaj koło magazynów obecnego Amazona, dalej w kierunku Bojkowa, no i tam dalej na Nieborowice.
No i tak to jest tutaj dalej wygląda. A tu już nam się wyłania e, stary dworzec w Bojkowie. Tak. Wygląda on tak. No i właśnie tak wyglądał. Tu na dole widzimy pozostałości po peronie kolejowym. I tam wzdłuż, praktycznie do tych drzew, ciągnie się stary peron. Wąskotorówka leciała dalej, tamtędy w stronę Nieborowic. W tamtym kierunku. Tak, tędy właśnie biegła też kolejka wąskotorowa. Tam wzdłuż tych drzew odbiegała. No kurczę, nie za bardzo, nie za bardzo chcę tutaj latać dronem, ze względu na to, że jest tu dużo, dużo budynków i ktoś po prostu mógłby mieć przeciwko to, że latam mu nad głową. Zobaczymy, może później gdzieś znajdę jeszcze jakiś kawałeczek, w którym mogę wystartować i pokazać wam coś z góry. Tak, tutaj praktycznie zaczyna się ścieżka rowerowa w miejscu, gdzie biegła linia kolei wąskotorowej w Bojkowie. Tutaj przejeżdżała przez drogę. Idziemy zobaczyć, może tu się uda coś nagrać z góry. Tam obok jest most, pod którym biegnie linia szerokotorowa na Gliwice Sośnicę. A tutaj zaraz się będą zbiegały te linie.
Widzicie, dolecieliśmy do mostu nad ulicą Rybnicką, skąd dalsza część biegnie w kierunku Nieborowic, ale tą część już wam pokazywałem. Niedługo pojawi się na moim kanale filmik z dalszego odcinka od Nieborowic do Pilchowic. Tam myślę będzie nawet więcej do oglądania, ze względu na to, że tam sporo torów jest. No, chciałem się przeczesać, ale <laughs> troszkę się skróciło. Tak, wracając, tamten odcinek jest troszeczkę bardziej interesujący, więcej torów widać, jakieś rozjazdy, nierozjazdy. Także zapraszam, zapraszam wszystkich i proszę o łapki w górę i subskrypcje i komentarze. Dzięki.